W większości będzie to tylko Mortis, ale chcę nie wbić dziesiątą rangę, już ma powyżej dziesięciu pucharków, a mam go od dwóch dni. Gramy Minecraft. Chcę sobie no jeszcze dwie rangi. Trzeba trochę powygrywać, będę grać ponownie. No, zobaczymy. Sobie wejdę do krzaków, będę czekać, aż mi się powiększy ten. Hop, Majse, Majse. No nie. Kto, kto? Koletka, gdzie była ta koletka? Nie. O, o nie to. Oj, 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 ale ją porobili. Co tam? Nie. Nie. Ty sobie... Dobra, już. Tam Mojse nie miała szans. To są Mojse? Nie, tak, to jest Mojse. Z zamkiem wejdę tutaj. Nie, wiem, że to był. O Chryste. A ja, ja chciałem tutaj przejść. I mi to nie zaliczyło. O, brawo. Dobra, i teraz konkurs za konkurs gramy ponownie. Zagraj ponownie. No, dwie osoby. Kto? Griff czy Grey? Sprawdzam. Piszcie w komentarzach, Griff czy Grey. Kto gra ponownie? Sprawdzamy Griff. Griff gra ponownie, poznaję po niku. No w sumie gdzie tutaj jest Grey? Widziałem, że jest, że jest dwa razy. Widziałem, że ktoś gra zagraj ponownie, to było zagraj ponownie dwa na trzy. O dobra, więc nie mister P. Ginie. O, brawo. Sobie na nich przeszykujemy. Jeśli oni tutaj... O! Dobra. A, niestety mister P nas skillował, ale bo ma go w kieszeni. Tylko myślę. Nie, nie ma go. No nie ma. No spokojnie, bo tutaj jest jeszcze Griff, który nie umie pokonać pana P.
Griff, poradź sobie z panem P. Jeśli on sobie nie poradzi z panem P, to jest takim... Dobra, uratował nas w, w wielu momentach. Proszę, rozwal ich. Proszę. O, i teraz ultem. No nie, no jak? No jak pan P go rozwalił? Tego nikt nie wie. Tak, Mortisa wbiłem wczoraj, albo przedwczoraj. Gra mi się dobrze. O! Nie licz, no pan P. Niemiły jesteś. Nie. Nie, nie daj, nie daj, nie daj się, nie daj się, Griff, uciekaj. Co w ogóle daje ten gadżet, bo... No nie. O, musimy grać ponownie, więc ja nie mogę sobie sprawdzić, a co tam się dzieje w lobby. Nie, ja muszę grać. Nie płacz. Griff, następnym razem się uda, Griff. Będę cię subować i lajkować mój kanał. Do końca roku już trzydzieści pięć subów zostało. Zostało nam bardzo mało, więc wbijcie. To jest Piper. Ile ono zadaje? Brawo, Doge. Dobra, Edgar. Z po bólu raczej, no i po koletce. A, Edgar nie, nie żył. Nie, powiadomienie. Hop, hop, hop. Jaki bambik. Edgar, do brawo. Sama Colette, Doge i Edgar. No o, Doge, brawo. Ja muszę, gra, ja muszę klik grać, grać ponownie. O, już mamy ikonę gracza, taką kwiatka. O, i teraz piszcie Edgar czy Doge? Edgar czy ten hot dog? Odcinek będzie miał powyżej dziesięciu minut. No Doge. Bo ostatnio było, że mi Epic grał zamiast Mityka, a teraz gra Mityk za Epika. O Jezu, czemu ja tutaj wchodzę? O nie. Brock. O, nana, o. Rozwalił go, ale spoko, nie miał szans niestety. No tak, no spoko, nie no spoko to jest za, Spoko jest za dobrą postacią. Spoko, to, Poco jest po prostu najlepszy Brock, prawda? Poco jest najlepszy.
No i Edgar już nie ma, jest sam Poco, którego się rozwali. Spoko, wiesz co? Hop, hop! Jest. Runda wygrana i ktoś mnie ogląda. Chyba że to jest ten Brock? No nie. Doge, doge, doge. Nie, przegraliśmy. Nie, przegraliśmy niestety. No ale zasady to zasady. To muszę zagrać ponownie, niestety. Misja mam grać ponownie, dopóki na Mortisie nie wbije dziesiątej rangi. To jest misja. Messi, Ronaldo jest lepszy. No, ja mam lepszego Rafsę. Mam Rafsę na siódmej mocy, on ma jak widać na mniejszej. Też miałem Rafsę na tego H P. Raz miał więcej, to był za dobrą postacią. Brawo, Messi. Mimo że wiem, że Ronaldo jest lepszy. Dobra. Biorę sobie, mam dłuższy. Hop, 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 hop. No. Bry, hop. Jest, mamy. Koniec. Za ile, za ile, za ile pucharków mamy? Ten. O, jeszcze dziesięć puszek. Czyli dwie wygrane. Albo, albo wygrana. No tak, dwie wygrane. Na starciu jedna wygrana. No na starciu solo. To jest osiem, chyba że jest niezbędnik, to jest plus cztery. A on ma gadżet na większą ultę, jak widać. Nie, nie no uciekaj! Ale go rozwalił, teraz sama Jessie. Gdzie może być Jessie? Jest, mamy. Jessie już nie ma na tym świecie. Jessie nie ma na świecie. Sobie tego nie życzę. Patrz, wejdę tutaj, wejdę tutaj. Astro Fashion Sunny Any Deep. O! Op! Brawo. Jeszcze jedna wygrana i i już challenge się kończy.
Ale teraz muszę grać. Mam trzy na trzy. Czyli Dynamike i Edgar ze mną chcą grać. Zobaczymy, czy wtedy będą chcieli. Jak tak, to, to może z nimi pogramy. No, fajny team. Dobra, ogarniałem. Ale ja mam lepszego Edgara. Mam na nim Star Power, dwa wyposażenia. Na dziesiątej mocy i dwudziesta ranga. Op. O, ja go rozumiem. Gdzie? O Jezu! O, brawo i ty. Nie, co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Ej, ja mam Edgara na sześciu tysiącach. Nie, no też Edgara jakoś koło dziesiątej mocy. Nie wiem, dziewiąta. Dziewiąta, ósma, coś takiego. Darryl nie miał jakichkolwiek szans z najlepszą postacią, jaka jest w Brawl Stars. Jest, mamy to i mamy koniec challenge'u. To nawet nie użyłem tego gadżetu do Mortisa. Chcą grać? Nie odzywają się. Dynamike chce grać. Nie, ja wychodzę. O Chryste. Będą dwa? Nie, jeden. Masz teraz ikonę gracza, wiem. czterdzieści. Dostaję sześćset monet. Klub.